Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej z gier treningowych, tym razem jest to zaawansowana obrona. Używam do tego zadania Klisiego z Manchesteru City oraz Kompany'ego, czyli belgijskiego bardzo silnego środkowego obrońcy. Wszystkie te zadania polegają na jednej rzeczy, czyli na odbiorze piłki. Pierwsze zadanie jest dosyć proste, jeden atakujący. Używajcie L2, czyli kontroli tempa i do tego X-a. Możecie również, jeśli będziecie pewni, w odpowiednim momencie wcisnąć wślizg lub odbiór kółkiem. W drugiej próbie jest podobna sytuacja. Możecie tutaj używać, jak jesteście z tyłu blisko zawodnika, możecie używać kółka, przyciśnijcie dłużej i on będzie popychał i przeciągał tego zawodnika. Za każde popchnięcie 200 punktów dodatkowych. Natomiast przy takim dłuższym popychaniu on w końcu odbierze tą piłkę. Również nie jest to trudne zadanie, nie powinniście mieć z nim najmniejszych problemów. Przejdźmy do złotej próby. W tej próbie mamy dwóch z atakujących. Trochę tutaj szczęśliwie, jednak miałem jeszcze cztery próby, ale trochę szczęśliwie za pierwszymi trzema obronami się udało odebrać piłkę. A więc przejdźmy do ostatniej próby. Mamy dwóch obrońców przeważnie, czasami będzie trzech. W tej sytuacji, tak jak teraz, polecam wam biegnąć, tak jak widzieliście, ja po skosie i wślizg. To będziecie mieli kilka takich sytuacji, także to tylko tak się odbiera. Jeśli będziecie próbować inaczej kombinować, to nie zdążycie, zawodnik strzeli. Ogólnie mogę wam polecić to, żebyście grali bardzo agresywnie. Te kółko do popychania i wszelkie możliwe sztuczki, jakie znacie, używajcie. Dlaczego wywrzecie presję na atakujących, przez co popełnią błąd, jak również nawet jeśli strzelą wam gola, to nie stracicie dużo czasu, a jeśli pozwolicie im za polem karnym daleko podawać piłkę, to będą podawać, a później i tak może z tego nic nie wyjść, a wy stracicie ino 10 sekund. 10 sekund, które bardzo ważne są, ponieważ w minutę mniej więcej musicie ponad 3300 punktów zdobyć, aby zakończyć te zadanie sukcesem. Wynik, jaki trzeba osiągnąć, to 10 tysięcy punktów, połowa czasu, czyli minuta 30, a więc pasuje mieć około 5000, najlepiej powyżej 5000.
Jak widzicie, ja jest równa minuta 30, mam równe 5000 punktów, a więc szanse są na wykonanie tego zadania. Zobaczymy, jak się to potoczy dalej. Jak widzicie, od razu we wcześnej fazie podbiegam do tego, kto podaje piłkę i on robi błąd i drugim nadrabiam. Różne te, ale mówię wam, jak najszybciej starajcie się tutaj podbiegać do tych zawodników i tę piłkę wybijać. Tak jak teraz wślizg. Została nie troszkę mniej niż minuta do końca. Ja mam 7600 punktów, a więc zobaczmy, jak to się będzie dalej potoczyło. Również co jest zaletą używania Chrisiego, to to, iż waszym przeciwnikiem będzie Rooney, który nie jest dosyć szybki, jak również Welbeck. Owszem, on jest szybszy, ale nie jest tak dobrym zawodnikiem, podań nie ma aż tak dobrych. Także ta dwójka to nie jest dobre połączenie moim zdaniem, a więc będą się gubić. Co na takie podawanie, jak mnie widzieliście przed chwilą, to starajcie się im nie pozwalać, tylko nawet puścić ich na chwilę do przodu i z przodu zrobią już na pewno błąd, bo szkoda tego czasu. Jak widzicie, te zadanie kończy się sukcesem. Mam nadzieję, że Wam trochę pomogłem z tym zadaniem, także dzięki wszystkim za oglądnięcie. Oczywiście, jeśli podoba Wam się mój kanał, to subskrybujcie i lajkujcie. Dzięki za oglądnięcie, trzymajcie się, cześć!